Witam serdecznie w kolejnym odcinku, w pożegnalnym odcinku. Dzisiaj żegnamy akumulator BeForce, czyli ukraiński akumulator, który walczył jak gladiator, ale nie, nie dało się go niestety uratować. Robiliśmy jeden odcinek, gdzie próbowaliśmy go rozładować na maksa i patrzyliśmy, czy Honda odpali, czy nie. To był ciekawy odcinek, wydaje mi się. Podlinkuję wam, kto nie widział, i tam właśnie pokazaliśmy, że niby akumulator umierający, a jednak Honda dalej paliła. I teraz dlaczego odcinek pożegnalny? Ponieważ prawdopodobnie kupię nowy akumulator. No i tego oddam, żeby nie płacić kaucji. Natomiast moją Hondą, hondowski, O M-owski akumulator sobie zostawię na dalsze testy. I teraz słuchajcie, próbowałem po, film, po, po filmikach popatrzeć, kiedy ja ostatni raz go ładowałem. Nie jestem w stanie dokładnie określić, ale na pewno ponad miesiąc temu. Innymi słowy, musicie mi uwierzyć, Fix nigdy kitów nie wciska. Ten akumulator sobie tu stoi. Prawdopodobnie półtora miesiąca, miesiąc na pewno. Nic nie ładowany i tak dalej. No i bierzemy urządzenie pomiarowe, amatorskie i patrzymy, co tu się stało po miesiącu. Poza samochodem to jest zwykły i to było sześćset chyba. Do wymiany pięćdziesiąt sześć procent zdrowia akumulatora, rezystancja osiem jedenaście. No słuchajcie, niesamowite, dwanaście siedemdziesiąt sześć. Zobaczcie, jak on trzyma napięcie. No naprawdę ponad miesiąc go nie ładowałem. No i wciąż prądu trzysta czterdzieści jeden, czyli trochę więcej jak połowa. Nie chce mi się go wsadzać do C R V-ki. Ciekaw jestem, czy by odpaliła na nim, czy nie. No dobrze, dzięki, trzymajcie się.